Katarzyna Bernat, witam, a gościem w studiu dzisiaj Tomasz Kaczmarek, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie pośle, czuje pan satysfakcję po wyroku sądu skazującym Beatę Sawicką?
Jeśli miałbym się odnosić do tego wyroku, to przede wszystkim cieszę się, że jest on swego rodzaju przykładem i przestrogą dla tych, którzy, dla tych osób, które piastują dziś najwyższe funkcje w państwie, czy są znane z pierwszych stron gazet, aby tego typu przestępstw nie dokonywać. Dziś w Polsce nie ma przyzwolenia na to, aby osoby znane publiczne, publicznie, powiem wprost, rozkradały naszą ojczyznę.
Sąd przyznał panu rację i jak teraz czują się ci wszyscy, którzy pana dyskredytowali w oczach opinii publicznej?
Czy przede wszystkim sąd odniósł się do materiału dowodowego, jaki był w tej sprawie zebrany i wyrok, jaki zapadł, zarówno i w stosunku do pani Sawickiej, czy burmistrza Helu, uważam, że jest adekwatny do popełnionych niezgodnie z prawem czynów. Ciężko mi dziś komentować po tak długim okresie niektóre postępowania dziennikarzy, chociażby Gazety Wyborczej, czy, czy T V N-u, czy też przedstawicieli Platformy Obywatelskiej. No to świadczy tylko o, o ich kulturze osobistej, o, o ich, o ich podejściu do, do życia publicznego.
Mhm. A czy ktokolwiek pana przeprosił za to, że był pan dyskredytowany w oczach opinii publicznej?
Tak, zgadza się. Takie przeprosiny padły z ust jednej z dziennikarek dużego tabloidu, co było dla mnie dużym zaskoczeniem, ale również świadczy o tym, że są ludzie, którzy no, chcą poznać prawdę.
A co na to wszystko politycy? Politycy Platformy Obywatelskiej, którzy bronili Beatę Sawicką. Przypominamy sobie też taki, taki całe show medialne związane z panią Beatą Sawicką. Co, co dzisiaj ci politycy mają?
Czy ja zanim się, za,
Między innymi panu do powiedzenia i opinii publicznej.
zanim bym się do tego odniósł, to y, ja od samego początku, kiedy ta sprawa y, nabrała takiego rozgłosu medialnego, apelowałem o to, aby ten materiał dowodowy w całości ujrzał światło dzienne. W całości. Dlatego, że dziś zarówno pani redaktor, jak i słuchacze mieliby okazję dowiedzieć się, o kim myślała pani Sawicka, mówiąc o pierwszej macherce i frontmence, która chciała kręcić lody na służbie zdrowia. No, ja znam te nazwiska, natomiast nie mogę ich teraz wypowiedzieć, ponieważ złamałbym tajemnicę śledztwa. Państwo zapewne się domyślacie, kogo mam na myśli. No i idąc tym krokiem, pani redaktor zapewne pamięta ten dzień, kiedy w Sejmie posłowie składali przysięgę, posiel-, przy, przysięgę poselską. Ja w, w tym dniu jako jedyny nie miałem możliwości godnie tej przysięgi złożyć, ponieważ posłowie Platformy Obywatelskiej mi to przeszkodzili, bucząc, tupiąc na sali. Ja rozumiem, że naruszyłem w, w dużej mierze interesy partykularne środowiska Donalda Tuska i, skąd, i stąd te chamskie zachowanie.
Mhm. A czy w zasadzie um, nie obawiają się pana, ponieważ no, pan ma ogromną wiedzę na temat tych wszystkich polityków, którzy dzisiaj próbują, próbują no, kreować się na mężów stanu. Czy, czy,
Panie redaktor, w tym momencie pojawił mi się uśmiech na, na twarzy. To, to prawda. Większość z tych przedstawicieli Platformy Obywatelskiej dziś kreuje się na mężów stanu, natomiast ja miałem y, okazję poznać ich całkiem inne oblicze, pracując w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym jako funkcjonariusz pod przykryciem.
a czy dzisiaj, jak pan na przykład ocenia, czy dzisiaj na przykład już nie ma tego typu afer, bo jakoś nie słyszy opinia publiczna, żeby były afery korupcyjne. Czy to znaczy, że co, że ich nie ma?
No a to ja nie sądzę, żeby dziś w Polsce korupcja zniknęła. W mojej ocenie ona przeżywa renesans, natomiast Centralne Biuro Antykorupcyjne pod kierownictwem pana Wojtunika, ono rzeczywiście działa, ale działa do pewnego pułapu, czyli do powiedzmy do tych spraw takich średniej rangi. Natomiast pragnę przypomnieć, że C B A zostało powołane do tego, aby walczyć z korupcją na najwyższych szczeblach władzy i wierzę, że ten czas przyjdzie, kiedy C B A ponownie będzie ścigać tych przestępców, powiem kolokwialnie, z najwyższej półki.
Mhm. A jeszcze ja bym chciała wrócić na chwilę do tej nagonki takiej publicznej, która była w międzyczasie na pana. Jak pan odbiera tą całą nagonkę? Po co ona była, żeby pana zdyskredytować? Dlaczego?
Czy ja przede wszystkim cieszę się, że e, zarówno prokuratura, jak i sąd, bo możemy to ocenić po tym wyroku, nie dali się nabrać na łzy przestępcy. Ten cały spektakl, który miał miejsce w polskim parlamencie, przygotowany przez panią Sawicką, zapewne przy współudziale P R-owców, miał na celu właśnie wywarcie, wywarcie wpływu na opinię publiczną, a co najgorsze na wymiar sprawiedliwości, ale organy państwa, zarówno C B A, prokuratura i sąd, dziś po tym wyroku oceniam, że stanęły na wysokości zadania.
Panie pośle, to jeszcze jest bardzo ważna informacja, mianowicie ten cały show medialny z panią Sawicką, on miał miejsce na trzy czy cztery dni przed wyborami parlamentarnymi w dwa tysiące siódmym roku. Specjaliści, politolodzy twierdzą, że niewątpliwie mógł mieć również wpływ na taki, a nie inny wynik wyborczy w dwa tysiące siódmym roku, że wygrała wtedy Platforma Obywatelska. Czy dzisiaj społeczeństwo nie może czuć się oszukane?
Znaczy może się przede wszystkim czuć oszukane przez Platformę Obywatelską, bo to Platforma Obywatelska tą ten spektakl pani Sawickiej wykorzystała do gry politycznej. Dlaczego pan Mariusz Kamiński, były szef C B A, postanowił opinii publicznej przekazać te informacje? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dlatego, że nikt z, z obecnego rządu nie był zainteresowany, aby usłyszeć te informacje y, związane z tą aferą właśnie korupcyjną y, na Helu. Wtedy odmówiono panu Mariuszowi Kamińskiemu przedstawienia tych informacji y, w trakcie obrad, w trakcie prac y, Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Wtedy ta komisja nie została y, zwołana.
Mhm. Panie pośle, jeszcze chciałam porozmawiać o pana działalności tutaj w naszym okręgu wyborczym. Pana biura działają między innymi w Busku Zdroju, w Końskich, a także w Kielcach. Jakie sprawy, z jakimi sprawami zwracają się do pana ludzie?
Również w najbliższych dniach zostanie otworzone biuro w Skarżysku Kamiennej. Oczywiście wyborcy zgłaszają się z szeregiem różnych spraw, ale cieszę się, że jakby kierują swoje problemy do mnie bardziej związane też z rzeczami korupcyjnymi czy z sytuacjami, gdzie dochodzi często do łamania przepisów prawa.
Z wymiarem sprawiedliwości, generalnie rzecz ujmując.
To prawda i ja stoję na stanowisku, że jeżeli mamy pomagać wyborcom, mamy pomagać obywatelom, to powinniśmy robić to skutecznie i efektywnie. Dlatego w większości spraw tam, gdzie dochodzi do łamania przepisów prawa, kieruję zawiadomienia do prokuratury na ręce prokuratora generalnego Seremeta i wiele takich spraw dzisiaj no, już nabiera in, innego koloru. Ludzie są zadowoleni, że w tak dynamiczny sposób y, po prostu można pomóc i zmienić rzeczywistość.
A czy może pan podać przykłady, te, które pan może przykłady podać, którymi pan się zajął?
Panie redaktor, chocia, chociażby pan y, burmistrz y, w Osieku, tam nie były wypłacane składki socjalne dla nauczycieli. Gmina jest zobowiązana do tego, aby tego typu świadczenia wypłacać. Zostało złamane prawo i nie wyobrażałem sobie, aby postąpić w inny sposób niż złożyć zawiadomienie do prokuratury.
Ludzie, którzy mają jakieś problemy i chcieliby się z panem skonsultować, chcieliby z panem porozmawiać, chcieliby panu przekazać jakieś istotne sprawy, gdzie mogą pana spotkać, gdzie pan przyjmuje, w jakich godzinach?
Mam nadzieję, że te y, cztery biura, czwarte jest w trakcie organizacji, to jest dosyć duża ilość miejsc w okręgu świętokrzyskim, gdzie mogę spotkać się z wyborcami. Na stronie internetowej, sejmowej, y, tam są wszystkie informacje, y, gdzie są podane adresy, godziny funkcjonowania, również telefony czy adresy mailowe.
Drodzy słuchacze, jestem do waszej dyspozycji.
Zapraszamy serdecznie, a przypomnę, że gościem Radia Plus był Tomasz Kaczmarek, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Rozmawiała Katarzyna Bernat.
Bardzo dziękuję.